Czy A I sprawi, że będziemy mądrzejsi, czy może, że będziemy wręcz głupsi? Ja osobiście zastanawiam się, jaki wpływ A I ma na mnie i jaki będzie miało na mnie wpływ. To wszystko też zależy, jak używamy A I, ale każdy ma jakąś swoją opinię. Są zdecydowani zwolennicy używania A I cały czas i do wszystkiego i delegowania wszystkiego. Są też ludzie, którzy są dość sceptyczni i uważają, że powinniśmy dalej zachować kontrolę, a A I powinno nam pomagać. Wielkie dzięki za oglądanie tego materiału. Mały przerywnik. Dajcie lajka, dajcie subskrypcję i pamiętajcie, żeby komentować, jeżeli macie swoją opinię. Chciałem Wam też polecić moją bezpłatną społeczność. Nazywa się Inżynier A I. Po dwóch tygodniach mamy już dwudziestu dziewięciu członków. Są w środku dyskusje, dyskutujemy o A I. W środku dostaniesz też kurs Cursora, żeby nie mieć tych problemów, co niektórzy uczestnicy tego badania, a także kurs L L M. Kursy te są bezpłatne. Zapraszam wszystkich. Link jest pod opisem filmu. Wracamy do materiału. Ogólnie każdy ma jakąś swoją opinię, ale kto ma rację? Zobaczmy na to badanie przeprowadzone przez Anthropic. Są to twórcy modelu Claude na pięćdziesięciu dwóch początkujących programistach, tak zwanych juniorach, i zobaczmy, co wyniknęło z tych badań. Wyniki są bardzo nieoczywiste. Wcześniejsze badania Anthropic pokazują, że A I przyspiesza pracę nawet o osiemdziesiąt procent, ale z kolei inne badania pokazują, że ludzie z A I są mniej zaangażowani, no i wkładają mniej wysiłku w pracę. Jest taki termin jak cognitive offloading, to znaczy, że przenosimy myślenie na A I. Więc możemy się zapytać, czy ta wygoda nam nie zaszkodzi, że pozbawimy się umiejętności, czy pozbawimy się możliwości nauczenia się czegoś nowego. I to ma spore znaczenie w programowaniu, gdyż jeżeli A I będzie pisało ten kod, potem ktoś będzie musiał wyłapywać te błędy, a żeby wyłapać błąd, czyli żeby zdebugować coś, trzeba rozumieć, co ten kod robi, a przynajmniej dość ogólnie trzeba mieć pojęcie o tym, co dzieje się w danym programie. Zanim omówimy wyniki, które oczywiście są bardzo ciekawe, najpierw powiedzmy, jak wyglądało same badanie, a więc było pięćdziesięciu dwóch programistów, głównie juniorzy. Ja osobiście u siebie w pracy nie mam żadnych juniorów, więc jeżeli pracujecie z juniorami, bądź sami nimi jesteście, dajcie znać, jak u Was wygląda podejście do narzędzi A I. I następnie ci juniorzy musieli znać Pythona i musieli nie znać biblioteki Trio. I ta biblioteka była właśnie przedmiotem tego eksperymentu. Trzeba było się nauczyć Trio, pisząc kilka funkcji. Dostawali opis jakiegoś problemu, jakiś kod startowy, wyjaśnienie koncepcji i połowa badanych miała A I na pasku bocznym, mogła go generować i jednocześnie widzieć ten kod.
a druga połowa pisała kod ręcznie. I wszystkim powiedziano, że będzie quiz, ale żeby starali się pracować szybko. I po tym zadaniu wszyscy otrzymali quiz z czterema typami pytań. A więc jakie to były typy pytań? Pierwszy typ to debugowanie, czyli znajdź błąd w kodzie i powiedz, dlaczego to nie działa. Następnie było czytanie kodu, czyli co robi ten kod, pisanie kodu, jak byś to napisał, no i koncepcyjnie, czyli wyjaśnij zasadę stojącą za tym wzorcem. Badacze Anthropic uznali, że debugowanie, czytanie i zrozumienie koncepcyjne jest najważniejsze, ponieważ uznali, że możemy założyć, że A I i tak będzie pisać kod, ale człowiek musi go weryfikować. Dobra, czyli sprawdźmy wyniki. To, na co na pewno wszyscy czekaliśmy, a więc bez użycia A I ludzie osiągali średnio sześćdziesiąt siedem procent w quizie po tym zadaniu, a grupa korzystająca z A I osiągała średnio pięćdziesiąt procent w tym quizie. Dodam, że te grupy były równe, a więc różnica jest wyraźna, jest to siedemnaście punktów procentowych. Można powiedzieć, że na jakimś prawdziwym egzaminie to mogłyby być prawie dwie oceny. pięćdziesiąt procent to chyba minimum zaliczenia na studiach, a sześćdziesiąt siedem to mogłaby być prawie czwórka, możliwe, że takie trzy plus. Co do czasu, jaki im to zajęło, to ci, co korzystali z A I, zrobili wszystkie zadania o około dwie minuty szybciej, ale uznano, że ta różnica jest nieistotna statystycznie. To taka ciekawostka, niektórzy spędzili aż trzydzieści procent całego czasu na samym pisaniu promptów. Więc może się wydawać, że już znamy wyniki, więc możemy wyciągnąć wniosek, że lepiej nie korzystać z A I albo korzystać z niego mniej, ale to nie jest takie proste. Musimy trochę wejść w szczegóły. Gdzie były największe różnice między wynikami? Mianowicie w debugowaniu była największa przepaść między grupami. Myślę, że można się domyślić, że ci, którzy najwięcej korzystali z A I do pisania kodu, byli gorsi w debugowaniu, gdyż to wymagało jakiegokolwiek zrozumienia tego, co właśnie zrobiłeś. A dodajmy, że całe zadanie polegało na w sumie nauczeniu się nowej biblioteki, więc to już jest dość trudne zadanie, a w szczególności jeżeli coś nie działa, to debugowanie bez jakiegokolwiek zrozumienia jest dość trudne. Z kolei grupa, która nie korzystała z A I, miała więcej problemów w samym kodowaniu, gdyż oczywiście ucząc się czegoś nowego i musząc zapamiętywać i pisząc coś z pamięci bądź spoglądając w dokumentację, szło im wolniej.
Okej, ale szło im wolniej, bo rozwiązywali sami problemy, które napotkali w trakcie pisania tego kodu. I właśnie to jest hipoteza badaczy, że to powolne rozwiązywanie problemów, samodzielne, czyli takie samodzielne myślenie i samodzielne, samodzielna próba zrozumienia w ogóle najpierw problemu, żeby wymyślić rozwiązanie, sprawiło, że nauczyli się o wiele lepiej tej nowej biblioteki, przez co osiągnęli ten lepszy wynik. No i wiadomo, grupa z A I korzystała też z A I, żeby naprawiało błędy za nich. Nie wszyscy, ale o tym powiemy za chwilę. I ci, którzy właśnie korzystali wyłącznie z A I, żeby problemy były naprawione, czyli do debugowania, nie nauczyli się robić tego sami, nie zdobyli tej umiejętności, jak analizować problemy i jak je rozwiązywać. I to jest bardzo ciekawe, jak niektórzy uczestnicy tego badania podeszli właśnie do badania. Mówię teraz o grupie, która korzystała z A I, gdyż właśnie nie wszyscy wypadli źle. Badacze mieli dostęp do nagrań ekranu, czyli widzieli dokładnie, co robi każdy uczestnik badania i zauważali, ile ludzie przeznaczają czasu na pisanie promptów, jakie zadają pytania, no i jakie też widzą błędy. No i znaleźli pewne wzorce zachowań. Okazało się, że niektórzy z grupy A I osiągali wyniki sześćdziesiąt pięć procent i więcej, czyli tak samo jak ci, co nie korzystali z A I, a inni osiągali czterdzieści procent i mniej. I co jest ciekawe, to co odróżniało te dwie grupy korzystających z A I. Zacznijmy może od tych, którym poszło źle, czyli grupa pierwsza, cztery osoby, które delegowały do A I, całkowicie polegali na A I przy pisaniu kodu, ale też najszybciej skończyli całe badanie. Mieli mało błędów w kodzie, no bo A I pisało ten kod, ale osiągali zdecydowanie najniższe wyniki w tym quizie. Dalej mamy drugą grupę, też cztery osoby, które tak jakby stopniowo polegały na A I. Najpierw zaczęli od jednego bądź dwóch pytań, ale potem oddelegowali całe pisanie A I. Osiągnęli słabe wyniki, e, głównie z drugiego zadania. Następnie mamy też grupę tak zwane iteracyjne debugowanie z A I. To są również cztery osoby i to są osoby, które pisały same, ale wszystkie błędy, jakie napotkali, po prostu wklejali do A I. A I miało coś naprawić, a oni próbowali skopiować ten fix, czyli tą poprawkę. I, e, tutaj problem był taki, że nie rozumieli, dlaczego coś nie zadziałało. Co jest bardzo ciekawe, to była najwolniejsza grupa i grupa z jednocześnie najgorszymi wynikami. A teraz popatrzmy na grupę, której poszło dobrze. Oczywiście mówimy o grupie, która korzystała z A I, ale miała wyniki powyżej sześćdziesięciu pięciu procent.
I teraz tak, grupa pierwsza, dwie osoby, to byli ci, co najpierw generowali kod, a potem pytali dlaczego i jak co działa, czyli A I generowało im kod, oni ręcznie przekopiowywali ten kod do swojej pracy, ale potem pytali, wytłumacz mi, co robi ta linia, wytłumacz mi, co robi ta funkcja, czyli tak jakby trochę delegowanie do A I, ale dodali ten krok zrozumienia. Dalej mamy trzy osoby, czyli takie hybrydowe zapytania. I oni robili coś takiego, prosili o wytłumaczenie, znaczy najpierw napisanie, a potem napisanie i wytłumaczenie, co zrobiłeś i dlaczego. I zajęło im to troszeczkę więcej czasu, gdyż czytanie tych wyjaśnień zajęło im czas, to oczywiste, ale zbudowało też u nich zrozumienie. Mamy też grupę siedmiu osób i to jest grupa nazwana pytania koncepcyjne i ci ludzie pytali o to, jak coś teoretycznie działa, na przykład jak coś działa w tej bibliotece, a kod pisali sami. Jeżeli napotykali błędy, to sami je rozwiązywali. Była to bardzo szybka grupa, druga po delegacji, ale osiągnęli bardzo wysokie wyniki. Czyli to była taka grupa, gdzie oczywiście korzystano z A I, ale to było korzystanie z A I do takiego wstępnego wytłumaczenia, jak coś działa. Spotkali się z czymś nowym, nie mieli pojęcia, jak do tego podejść, więc zaczęli zadawać pytania, ale nie jakiekolwiek pytania, nie jak rozwiązać konkretne zadanie. Postarali się najpierw zrozumieć, jak to wszystko działa, a potem próbowali szczęścia sami. Więc jaki największy problem pokazało to badanie? Moim zdaniem jest to problem debugowania. I to nie tyczy się tylko juniorów. Badanie było akurat przeprowadzone na juniorach, ale jestem sobie w stanie wyobrazić, że każdy z nas, nawet jeżeli jesteś doświadczonym programistą, będziesz musiał w pewnym momencie nauczyć się czegoś nowego, bądź zrobić coś, czego jeszcze wcześniej nie robiłeś. To jest wręcz dość częsta sytuacja i wtedy możesz być tak jak uczestnik tego badania. Też będziesz postawiony przed sytuacją, gdzie będzie coś nowego, będziesz musiał to szybko zrobić, a potem pojawią się błędy, no i będzie ktoś musiał te błędy naprawiać. A więc widzimy, że co byśmy nie mówili i jakich byśmy nie mieli opinii, A I będzie pisało coraz więcej kodów w firmach i będzie coraz więcej kodu tworzonego przez A I, a jednak ten stosunek kodu do ludzi będzie się zwiększał. No i zostaje pytanie, kto, a w szczególności jak, będzie wyłapywał potem te błędy. Bo jak widzieliśmy, jeżeli nie rozumiemy fundamentów, to potem próba wyłapania błędów przy pomocy A I w sumie nie jest dobrym pomysłem, gdyż niezbyt to działa. Więc potrzebujemy ludzi, którzy dobrze znają fundamenty, a więc to jest może taka porada dla zarówno juniorów, jak i obecnych programistów, że nawet jeżeli korzystamy z A I i generujemy bardzo dużo kodu, Prędzej czy później potrzebujemy zrozumienia fundamentów. Musimy tak naprawdę rozumieć, co się dzieje i co jest generowane. Z drugiej też strony, patrząc na to, jak wygląda dzisiejszy rynek pracy, myślę, że każdy z nas zauważa, że presja na to, żeby wyniki dostarczać szybko, jest ogromna. Chyba najbardziej to widać wśród samych twórców modeli, gdzie co tydzień tak naprawdę coś się musi pojawić, bo inaczej zostajesz w tyle. W zwyczajnych firmach może nie aż co tydzień, ale na pewno presja na to, żeby dostarczać wyniki o wiele szybciej przy jednoczesnych mniejszych zespołach jest ogromna. A więc taka presja może też powodować, że juniorzy, jeżeli już w końcu dostaną tą pracę, będą używać A I maksymalnie, to znaczy, że będą używać A I do wszystkiego, gdyż zwyczajnie nie będą mieli czasu, żeby nabyć te fundamenty, czy nabyć tych podstawowych umiejętności, których przecież się od nich wymaga i cały czas im się powtarza, że muszą najpierw znać podstawy, ale trzeba to też pogodzić właśnie z tą presją czasu. Także e, wydaje mi się, że to jest bardzo istotne, żeby każdy, kto jest początkującym programistą, bądź nawet nie jest początkującym programistą, ale e, rozumie, że cały czas musi się uczyć, żeby mieć właśnie to właściwe podejście do tego, jak korzystać z A I. Badacze wyciągają też takie wnioski i myślę, że to jest dość sensowny, taki zdroworozsądkowy wniosek, że ten wysiłek poznawczy, ten ból, kiedy się czegoś uczymy, jest bardzo ważny. Jeżeli na czymś utkniemy, to może nas to oczywiście zdenerwować, ale w ten sposób się uczymy. A I właśnie usuwa ten ból, przenosimy ten ból na A I, ale w ten sposób też często się nie uczymy. Więc taki podstawowy wniosek, jak uczysz się czegoś nowego, no to nie deleguj wszystkiego. Ale jeżeli robisz coś, co już umiesz, możesz delegować i tylko zapytać bądź sprawdzić, co zostało wygenerowane. Przypominam właśnie o tym wcześniejszym badaniu, które wykazało, że pewne zadania mogą być przyspieszone aż o osiemdziesiąt procent i to oczywiście jest średnio, bo myślę, że niektóre zadania mogą być wręcz przyspieszone o kilkaset procent, ale myślę, że co jest bardzo istotne, to że A I przyspiesza pracę ludzi, którzy już coś rozumieją i już coś umieją. Jeżeli z kolei czegoś nie wiesz, nie umiesz i dopiero zaczynasz, no to prawdopodobnie nauczysz się gorzej, średnio o siedemnaście punktów procentowych gorzej, także sposób użycia A I ma ogromne znaczenie. Słuchajcie, na koniec dzięki, że dotrwaliście do końca. Oczywiście zapraszam Was do subskrypcji tego kanału i Do dołączenia do mojej bezpłatnej społeczności Inżynier A I. Po dwóch tygodniach mamy już prawie trzydziestu członków. Ludzie się udzielają, dyskutujemy o pomysłach o A I, a w środku dostaniecie też dwa kursy. Kurs Kursora, który właśnie pokaże Wam też, jak korzystać z Kursora, żeby właśnie rozumieć to, co stworzyliście i jak dobrze w ogóle zadawać pytania, jaki jest najlepszy flow przy korzystaniu z edytorów A I oraz krótki kurs L L M, który wytłumaczy Wam podstawy modeli bez zbędnej matematyki i bez komplikacji. Oczywiście dołączenie do społeczności jest bezpłatne, także zapraszam wszystkich.